On wygląda jak jakiś psychol, zobaczcie to!
このまま己を制御で きないようなら使用許可は出せない。
Ichikawa! Reno, co ty robisz? Siema, ja jestem Kamila i dzisiaj oglądamy siódmy odcinek drugiego sezonu Kaiju No. 8. Teraz się sporo dzieje, bo ta armia, wiecie, musi zebrać jakoś siły, żeby pokonać tego dorypanego kaiju. Hoshina podjął decyzję, że weźmie od tego inteligentnego kaiju, wiecie, żeby zrobić z niego broń i to jest ryzykowne. Ichikawa jest kompatybilny z innym kaiju, żeby można było z niego robić broń, a Shinomiya trenuje. Trenuje, żeby być najsilniejsza, ale od razu po Narumim, bo pamiętajmy przecież, że Narumi ma ego top, więc sporo się dzieje. To jest moje ukochane anime, więc po prostu się już nie mogę doczekać, żeby obejrzeć z wami ten odcinek. Zostawcie łapkę, jeżeli lubicie tę serię, to mnie bardzo motywuje i oczywiście też zapraszam na Tipply, jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć donatem. Tam jest link. Okej, let's go. Szkoła? What the fuck? Zaawansowany kurs specjalny neutralizacji. Wyniki egzaminów śródsemestralnych drugiego semestru. Iharu numer 1. Czyli to jest chyba przeszłość Iharu, tak? Czy on był jakiś super? On był jakiś dobry. Znowu Furuhashi? Cholera.
張り合うだけ無駄だ。ありゃ討伐台行ってもトップ取れるようなレベルだよ。
On ma chillera i sobie idzie jeszcze w tych różowych włosach.
高専 時代の俺は無敵だった。
Nice.
脳は学ぶものすべてを吸収したし、
Nie wygląda.
帰ることにめきめき強くなった。自分の底が見えなくて、俺はどこまで強くなるんだろうとワクワクさえ。白みな、鳴海源、篠宮勲。
Boże, on jeszcze był takim fanboyem.
自分もそのクラスの存在になると信じて疑いもしなかった。
バーズ6起動。
Okej, i teraz mamy to, jak Ichikawa próbuje, okej, ogarnąć tego kaiju.
どうか神経同調問題なし。
Wiecie co? Zatrzymam na chwilę, bo myślałam, że trochę bardziej wejdziemy w tą przeszłość Iharu, może jeszcze do tego wrócimy, ale to jest pewien taki moment. Często dzieci tak mają, które, wiecie, dobrze sobie radzą w sportach, w nauce i w ogóle, że myślą, że one są po prostu, mogą wszystko, nie mogą podbić świat, po czym dochodzą do takiego momentu, gdzie już się nie mierzą z przeciętniakami w pewnych dziedzinach i po prostu są naprawdę lepsi od nich, nie? I to jest mega druzgocące i myślę, że wielu z nas mogło to przeżyć, jeżeli było w czymś dobrym, w jakimś sporcie, w nauce czy w czymś. Ja też tak miałam z wieloma sprawami, bo za wiele rzeczy jak się zabierałam, to na początku byłam po prostu dobra, nie? Mało czasu potrzebowałam, żeby być w czymś dobra na początku, ale później dochodziło się do takiego momentu, że już inni byli w czymś lepsi, a mój rozwój o wiele bardzo zwalniał, nie? Wiecie, o co chodzi? Pewnej umiejętności.
おい、大丈夫かよ。そもそも無理だったんだよ。
Nie miał żadnych szans. Uch, znowu, ale oni go wykończą, nie? Fajnie, że ten Iharu może chociaż tam przy nim być, nie? Oj, oj, oj. Bro się martwi o niego.
M 地区から R 地区武装閉鎖。
Oho.
半径5キロ以内の退避完了。
A 地区から N 地区も武装閉鎖報告。これにより全怪獣の討伐区域内での包囲。
<laughs> A ten gościu, wiecie, z tą lornetką.
了解。
Aha, ja myślałam, że on jest z lornetką, a on słuchawkę trzyma.
ご 苦 労 さん。市川君 の方はどう？準備 OK かな？
A to ten gościu!
精神波形異常なし。
Ła, to jest wszystko dla Ichikawy.
6 号細胞正常値。
いつでも出られます。
Chwila, co to za strój?
これが6号スーツ。まだ解放前だってのに。
Aha, nie został uwolniony. Ja myślałam, że coś mi ominęło.
そばにいるだけで凍りつきそうな冷気だ。
しかしまさか本当に1ヶ月 で実践可能な数値にまで持ってくるとはね。
No. No, miesiąc minął.
おじさんにありがちな若者に現実見せるための無理難題のつもりだったんだが、
Nice.
一般企業だったらパワハラですね。
<laughs>
第三部隊からのデータを見ても、隊後の伸びが異常です。現在の解放戦力値では篠宮キコルに大きく劣るものの、上昇速度では彼女を
No. A, no właśnie, to jest ten taki moment, nie? Że na początku jest łatwiej, tak jak z levelami, a potem... Znaczy, nie wiem jak to w ich przypadku, ale to trochę mi to przypomina, ale powiem wam, że Ichikawa na początku naprawdę się jakoś nie wyróżniał szczególnie. Nie spodziewałam się, że z niego taki koks się zrobi i brawo Ichikawa, ja jestem pod wrażeniem.
天才っていうのかね。
No, tak?
とはいえ訓練通りにいかないのが実践だ。市川君、君にはこれから小隊と共に本獣を討伐してもらう。ではドリュー67型、67年に初、この地区でおおよそ5年周期で発生している怪獣だ。
Typ kreta.
フォルティチュードは6.4。無理だと判断した場合、僕が討 伐に入る。
Całkiem spora ta moc, nie?
うん。それじゃあ、君が本当に6号の 適合者 として見せてもらおうか。
Czyli to jest taki ważny test dla Ichikawy.
よっ。
雲海峠討伐作戦開始。
No nie poznałabym Ichikawy, jak on wygląda w ogóle w tym stroju.
早っ。くそ、温存してる場合じゃねえ。全開放食らいつけ。
I to motywuje Iharu, żeby być jeszcze lepszym. Nice.
以前にも言ったように、識別怪獣兵器は寿命を削るほどに負担が大きい。10分。使用期間中は制限時間を設けさせてもらう。
与えられた時間は短い。その間に結果を出す。
Nie, nie, naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby Ichikawa był aż takim koksem, nie?
よし、都心 をか わす。側面から撃つ。
Że tak, wiecie, idzie sam na akcję i coś odwala. Oho.
霊気をコントロールできてない。
Jakoś tego tak nie mogę sobie wyobrazić. No właśnie, bardziej coś takiego niestety widzę. Iharu.
よし、大丈夫だ。戦える。俺がお前を守るんだ、バカ野郎。
Aż mam ciary, nie? Ciarki mam.
俺だって通用するぞ。
Nice, udało mu się.
落ち着いて。訓練通りに。
Wow.
冷気で足場を。
I będzie stabilny bardziej. U.
なんだそ の 威力。
Aha, ja myślę... Aha, dobra, nad tobą. No właśnie, bo mi się wydawało, że właśnie widziałam tego kaiju.
くそくそ。なんでこの程度の余裕で倒せねえんだ俺。ケチがつき始めたのは入隊してから。
Mhm.
俺の成績はピタリと伸びなくなった。
No to jest typowy scenariusz. A inni okazali się jakimiś geniuszami i w ogóle. Po prostu miałeś łatwiejszy start, nie?
本物の才能たちを目の当たりにして、
Co nie zmienia faktu, że Iharu jest... Chwila, coś mi cały czas nie pasuje. Tak mi się wydaje, że on jest no, całkiem silny, nie?
自分はそっち側じゃないと。
Więc jednym z lepszych tam. Czy on nie ma talentu? Po prostu są inni mega powaleni, tak mi się wydaje, nie?
あがいてもあがいても差は詰まるどころか広がるばかり。して本当の怪物は視界の外から現れた。
Więc on tak widzi Ichikawę, okej. Aż mi znowu ciarki przeszły, nie? To anime tak na mnie działa.
古橋君、無理はするな。
<laughs> Wychillowany ziomek.
時には引くことも大事だよ。
ちくしょう、情けね
Ten kaiju się na niego wziął. O nie. Nice! Ale...
ありがとう、やるおかげで冷静になれた。
Nie no, Ichikawa w tym stroju z taką mocą to uderza inaczej.
え。待ってくれ。
I jednym ciosem. Tym razem już chyba nie uwolni się ten kaiju, tak. Rozwalił go.
俺がやります。
Ajajaj.
置いてかないでくれよ。
Trzymajcie mnie. No dobrze sobie chyba radzi ten Ichikawa, nie?
本獣 とエンゲージ。全開放準備。
Tylko to, że mu to skraca życie, to mnie dobija. I chyba każdemu tak Narumiemu tak samo, nie? I co?
全開放、解放戦力43%。
I Hoshinie też? Skróci? Wow! Ta dwójka niewzruszona, nie?
すごい。ダメだ。表皮の硬さも再生速度も幼獣たちとは桁が違う。
Ajajaj!
これじゃ核まで届かない。
Żeby mu się tylko czas nie skończył.
もっとだ。もっと力がいる。
On jeszcze może więcej wycisnąć?
解放戦力46%に上昇。
Okej.
戦いの中で成長している。いや、これは。
Nie, on co? On co?
まだだ。もっと出力を。
解放戦力51%に上昇。市川隊員、大丈夫なのか。
大丈夫。
Ej, żeby on zaraz tam nie odpadł, nie?
む しろ頭 はいつもより冴えてますよ。
Okej.
レノ。
いかんな。
もっとだ。
Nie, już stop, bro.
もっと力がいる。
Jeszcze on tylko biega wokół. Ej, boję się o niego.
本獣形態変化。
Jest tak zdeterminowany.
敵さんも本気だ。
俺がもっと強ければ、
Patrzcie na to, jakie on ma tu żyły na policzku. Znaczy tutaj, nie? I oczy ma takie przekrwione. To nie wróży dobrze. On po tej walce to będzie rozwalonym. Sam siebie rozwali.
先輩も、イハル君も、傷つかずに済んだんだ。
Ale on bardziej się o innych troszczy niż o siebie, więc...
俺がやらなきゃ。
<gasps> Teraz to już faktycznie ma czerwone oczy.
早い。
Ta sarna, czy co to było? Ale on wygląda! Jak on się rusza szybko! Co to jest za animacja? Ej, tak mu pasuje ten strój!
市川隊員、敵ユニ機関を破壊。
強い。けど、
Ale co?
血圧上昇。
No właśnie.
6箇所で筋肉の断裂が見られます。
Ła.
中に彼の肉体の限界を超える動き。
No.
これじゃ体が持たない。6号の影響で自我を失ってる。いや、あれが 本来の 市川君だ。
No też jakoś w to nie wierzyłam.
ナンバーズの使用者は大怪獣の莫大なエネルギーとその細胞に同調する影響で脳が活性化して神経伝達物質量と伝達速度が異常に高まる。
Okej, dobra. Mhm.
結果、本来の人間性や欲望が強 く表に現れる。
Aha, czyli on jest bardziej z sobą. No, a on bardzo chce bronić innych, więc...
性格によっては己の身を滅ぼしてしま うほどに。
I nie dba o siebie, nie? No, on creepy wygląda teraz.
そんな。訓練では一度もなかったのに。それが戦場の怖さだ。の極限状態が不測の事 態をもたらす。
No, ale on w sobie miał te takie popędy mimo wszystko, nie?
まして や歴 史上最強クラスの怪獣がベースとなっている6号兵器。
Tylko tego nie było widać. Ja pierdzielę.
心身への負担も桁違いだろう。このまま己を制御できないようなら使用 許可 は出せない。
On wygląda jak jakiś psychol, zobaczcie to! Ichikawa! Reno, co ty robisz? Ale powiem wam, że ten strój tak bardzo do niego pasuje, wiecie, on ma te białe włosy, takie trochę wpadające jakby może w szary, wiecie, ten taki cień jest szarawy i ma szare oczy. I po prostu ten taki przygnębiający niebieski, bo to jest taki, wiecie, taki ciemny niebieski, taki, nie umiem określać kolorów trochę, sorry, jestem trochę taka daltonistyczna, jeśli o to chodzi. Taki trochę brudny jakby niebieski, bardzo do niego pasuje. Ten takiej zimnej tonacji mu nadaje. Wow.
石川君。
No, nie popisał się tu Ichikawa przez to, że pokazuje, że nie ma nad sobą kontroli. Uuu, tam jest od razu tak zimno.
レノ が適合に失敗した時、
Mhm.
どこかほっとしている自分がいた。
No bo to jest kosztem zdrowia i życia Reno, nie?
俺は
Teraz krzyknie, ogarnij się! Człowieku, co ty odpierdzielasz? Jak chcesz kogoś uratować, jak sam o siebie nie dbasz?
最低だ。
なんだこれ。痛い。体中が痛いのに止まらない。お、制御できない。
Jakie puste oczy. Aaaa! To jest creepy. To jest creepy. Jeszcze gorzej, jakby mu krew leciała z tych oczu, to już w ogóle to by było creepy. Nie wiem, dlaczego miałaby lecieć krew, ale... Nie pytajcie.
市川隊員の半径約50メートルが凍結。生物を無差別に攻撃している。
Oszalał, bro.
まずい、これじゃフォローにも入れない。
他者の関わりを拒絶しているのか。凄まじい責任感。
No.
だが。
本中肉体が35%凍結。
No, on wygląda przerażająco.
完全に再生速度を凌駕しています。しかし市川隊員、筋断裂16箇所に増加、亀裂骨折も4 箇所に上ります。
Cztery złamane kości! Trzymajcie mnie. Ale fajnie wygląda mimo. Dobra, jednak... O, jednak ma krew w oczach. Nie chciałam tego widzieć.
左脛骨骨折、限界です。
市川君、ここまでだ。
Się popisał, nie? Się popisał.
討伐に入る。東子ちゃん、市川君の救援お願い。
了。
そんな、待って、ま た負 ける。
No i właśnie to go dobija, że nie umiał spokoju zachować i żeby inni go wspomagali.
なんて 弱いんだ。
Ja pierdzielę.
俺は、俺には誰もることなんて。
Brat oszaleje. Ciarki mam, aż kawka.
ん？古橋君？
待ってください、尾形隊長。レノに、レノと俺にもう少し時間をくだ さい。
Ale on ma nogę połamaną dosłownie.
古橋君、今そのエリアは危険だ。
Co ma zrobić Ichikawa w tym momencie?
すぐに退避を。
Nie może chodzić pewnie.
ん？東子ちゃん、彼の解放戦力っていくつだっけ？
記録では24%だったはずです。
Ale w sensie Ichikawa czy Iharu?
24？
あいつはすげえやつ なんです。
Chyba chodzi o Iharu, nie?
まっすぐで努力家で仲間をとしちまうくらいに。
To 24 to chodziło o Iharu chyba, nie? I co to była za reakcja, że 24, że jak na 20, jak na tylko 24%, że Iharu się imponująco w sensie rusza i jest taki szybki. Chyba Iharu też ma talent, o którym nie wiedział. Myślał, że inni tylko są jacyś tam, nie wiem, zdolni.
あいつは絶対やり遂げます。そうだろ。
Niech mu wtłucze do tego łba Ichikowego, żeby się ogarnął.
そうだろう。なあ。
Boże, jakie to są ziomki.
なあ、レノ。
Jakie to są ziomki. Cute.
イハル君なんで。
Wracamy do naszego cutie Ichikawy.
やっと起きたか。そのまま聞け。隊長に時間をもらった。今先輩たちが本獣を引きつけてくれてる。
Nice.
倒すんだろ、本獣を。
Jak? Jak on nogą...
正式に6号スーツ着るために。俺が核を攻撃可能な状態まで持っていく。敵でぶち抜け。
けどそれじゃイハル君が危険な。
なめんな。何でもかんでも一人でやろうとしやがって。
No.
おめえは年下なんだから黙って俺に頼っとけ。
Kocham. Boże, wreszcie wróciliśmy do normalnego Ichikawy, nie?
イハル君はやっぱりすごいな。
Jego psychoza to była mocna.
俺がビビってる時、いつだって前を向かせてくれる。
Miau.
わかりました。頼みます。
<laughs> Te łezki, I can't.
よっしゃ、俺からの合図を見逃すなよ。
No nie. Ale dobrze mu w tym kostiumie, dobrze mu, no. <laughs>
討伐作戦延長戦開始だ。
Ten odcinek dosłownie trwał 5 minut. Nigdy w życiu nie zleciał mi tak szybko odcinek anime jak chyba ten, przysięgam. I wiem, często tak mówię, jak coś oglądam, że o, szybko mi zleciał odcinek, wiecie, co jakiś trzeci, czwarty odcinek, jak coś oglądam, to na tym kanale mówię, że szybko zleciał. Ale ten najszybciej. No nigdy mi tak coś szybko nie zleciało. Jeszcze pewnie będzie teraz wywiad z Hoshiną, nie? Na końcu. Wait. Hoshina Podcast, nie? Zobaczmy jeszcze Hoshina Podcast.
星名宗志郎の星ナイト日本。
Hoshina Japan.
今週のゲストはこいつらや。
皆さんこんばんは、市川レノです。
O, razem, cute.
古橋伊春だ。
早速質問来てるから紹介すんで。ラジオネーム映画を見る休日さん。同僚に恋しています。同期で腐れ縁みたいに思っていたのですが、ふとした優しさに惚れてしまいました。
Okej. Okej.
でも今までの関係や会社での立ち位置もあって誰にも相談できません。どうしたらいいと思いますか？やって。
これ本当に星ナイトニッポンに送られてきたお便りですか？椎名副隊長に恋愛相談ですか。
<laughs>
市川、なんか言うた？
何でもありません。
Cute.
おいレノ、だ からこそ気にならねえか。
Tęsknię za Hoshiną.
根っからの仕事人間が恋愛相談になんて答えるのか。
Ej no. Ej, mega bawi mnie to, że jest to nawiązanie w pewnym sensie do tego specjalnego odcinka, w którym i Haru, i Ichikawa śledzili Hoshinę. Że wiecie, oni znowu się interesują życiem miłosnym Hoshiny i w ogóle takimi jego, wiecie, jakimiś prywatnymi rzeczami i że to jest tak idealnie nawiązane w tym. Też jestem ciekawa, jaką...
人間が恋愛 相談になんて答えるのか。
O właśnie, co powie Hoshina.
確かに。
Też go to ciekawi.
まずは俺たちがパパッと答えて、副隊にうまくパスを回すぞ。
Boję się, że on ich wyroluje jakoś.
な んか二人でひそひそ話してへん？一応ラジオの収録中なんやけど。
すみません。同僚の方に恋をしてしまったってお悩みですよね。
こういうのはあれだろ、好きだって気持ちをぶつけて、あとは出たとこ勝負だろ。
Ta, jedyne.
当たって砕けろすぎん？
ハルくんっぽいな。
そういうレノはどうなんだよ。
やっぱりここは無難に様子を見るべきですよ。に行って空気感を探ってから動くべきです。
Cute.
そんなんじゃいつまでたっても付き合えないぞ。
Jestem rozczulona.
ねえ副隊長。
ナイスパス、ハルくん。
でも愛の形は人それぞれやもんな。聞いた話によると愛って200種類あんねんて。
Serio taka odpowiedź?
あ、そろそろ時間。
A!
意外と日本、また来週。
結局また何もわからなかった。
No, też chciałabym się czegoś dowiedzieć. Uwielbiam, że był to odcinek poświęcony Ichikawie. Mieliśmy go sporo na początku, ale tak naprawdę, wiecie, teraz głównie się skupiała akcja na głównym bohaterze, na Kafce. I cieszę się, że był, wiecie, skipnęliśmy cały ten miesiąc tych przygotowań, tego wszystkiego, już od razu Ichikawę w stroju zobaczyłam. Ja byłam w szoku, nie? Przez chwilę pomyślałam, że może pominęłam jakiś odcinek. Kot spadł z łóżka. To nie zmienia faktu, że taki Ichikawa faktycznie jakiś zeschizowany na punkcie właśnie tego pomagania innym jest przerażający. Naprawdę, chłop mnie dobił. I dobrze, że ma tego Iharu, którego ogarnia. To jest chyba najlepsza taka para przyjaciół w tym anime, nie? No i co? Musimy zobaczyć, co będzie dalej. Tak naprawdę ciężko mi cokolwiek wysnuć z tego odcinka, bo głównie widzieliśmy tutaj jakieś takie zagwozdki psychiczne Ichikawy. Wiecie, jakieś takie jego lęki, które w sumie zostały szybko tutaj ogarnięte przez Hikaru, więc to mnie cieszy, więc możemy zakładać, że no na pewno Ichikawa będzie miał ten strój, jest kompatybilny i po prostu nie stracą tej okazji, skoro gościu sobie no naprawdę wyciąga sporą moc w tym kostiumie, nie? Okej, dzięki za oglądanie. Jeszcze raz przypominam, jak komuś się podobało, zostawić łapkę. Odsyłam do Tipply, tam do opisu, tam jest link, jak chcecie wesprzeć mnie donatem. Sayonara i do następnego.